Cześć, witajcie. Dzisiaj Was witam z Nowej Huty, z bardzo wyjątkowego miejsca, jakim jest Kopiec Wandy, który znajduje się tuż przy trasie S7 właśnie w Nowej Hucie. Kopiec Wandy powstał prawdopodobnie na przełomie VII i VIII wieku i miało być to miejsce, w którym została pochowana córka księcia krakowskiego, założyciela miasta Kraka. Jej ciało według legendy wyłowiono z Wisły, która przepływa tuż nieopodal tego miejsca. W 1890 roku Kornel Koznerski na własny koszt odrestaurował ten kopiec, stworzył tutaj wokół tego kopca taki skwer, zagajnik, a na jego szczycie została ufundowana przez niego rzeźba, figura orła zaprojektowana przez Jana Matejkę. Naprawdę bardzo piękny widok się stąd rozpościera. Przychodzą tutaj dzieciaki, wycieczki są, ławeczki. Bardzo fajne miejsce. Nie wiem, czy będzie widać, bo jest ostre słońce, ale jest stąd też piękny widok na Kraków. W oddali widać kominy elektrociepłowni w Łęgu, ale przy dobrej pogodzie można stąd podziwiać panoramę Tatr. Kopiec ma 14 metrów wysokości. Średnica jego u podstawy to od 45 do 50 metrów. No i objętość to aż 9000 metrów sześciennych mas ziemi. Naprawdę fajne miejsce. Z drugiej strony znajduje się huta. Też jest ładny widok na całą okolicę. Czy wy już odwiedziliście już to miejsce? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie serduszko i zaobserwujcie mnie po więcej.